Dobry lot, witam widzowie na kanale PigeonPoland. Dzisiaj materiał troszeczkę z innej beczki. Mianowicie byłem dzisiaj w odwiedzinach u kolegi. E, Jako że kolega jest, że tak powiem, hojny, bardzo hojny i złoty człowiek z niego. I tu nie mówię w kwestii tego, że dostałem od niego gołębia, ale po prostu znam go troszeczkę czasu już i wiem, że złoty chłopak z niego. Dostałem dzisiaj gołąbka, który pochodzi po oryginałach z, Bel- z Belgii, z Tygrysów, z hodowli Scherens van Glaberen. Mam tą samiczkę tutaj, jest ze mną. Zaprezentuję ją. Jest to właśnie po, po oryginałach, po tygrysach gołąbek. Rodzice, rodzice tej samiczki i jej siostry były sprowadzone właśnie z Belgii od, od kolegi, mojego kolegi. To jest <clears throat> dwa tysiące dwudziesty drugi rocznik, oddział tutaj mój, czyli zero pięćdziesiąt siedem. <clears throat> I co do tej samiczki, co, jakie mam plany tutaj na nią? Myślę, że ta samiczka ta samiczka dostanie samczyka, którego dostałem od drugiego kolegi właśnie, po, ory-, po oryginale Ludo Klasensa. Więc sam jestem ciekaw, jakie to będą młode tutaj, jakie wyjdą młode. No, z kolegą mówiłem się tak, że coś mu tam uhoduję po tej parce, więc mówię, sam jestem ciekaw, co z tego wyjdzie, bo myślę, że taka krzyżówka może być całkiem, całkiem fajna. No i co tutaj jeszcze odnośnie prezentów, które otrzymałem dzisiaj, to jest C V T Duckstream Mix. Puszeczka taka.
Yy, mieszanka trzech substancji aktywnych działających pierwotniakostatycznie, bakteriobójczo. Zwalcza choroby wywołane przez E. coli, salmonelle, <clears throat> trichomonady, kokcydie, heksamity. Zwalcza bakterie gram ujemne i gram dodatnie. Dodatkowo sprawdza się również przy leczeniu dróg oddechowych. C V T to preparat, który oprócz trzech substancji aktywnych posiada również substancje przeciwbólowe, detropina i witamina K. Preparat doskonale nadaje się do leczenia infekcji, gdy nie wiemy, które bakterie są odpowiedzialne za początek choroby. Dawkowanie trzy gramy na litr wody od pięciu do siedmiu dni. Czyli tak jak tutaj kolega mi, e, kolega mi zaznaczył, e, jako że jest e, okres lęgowy teraz, żeby po prostu e, podać to gołąbkom, które już będą siedziały na jajkach tak z cztery dni, e, z sześć, nawet do tygodnia. Więc przetestuję sobie to, zobaczę, jak gołąbki będą się zachowywać po właśnie po tym C V T. Czy będą w lepszej kondycji, no nie wiem, czy to tak można określić, ale w każdym bądź razie gdzieś jeśli coś będzie im tam dokuczało czy coś, no to po prostu, po prostu mam nadzieję, że to C V T fajnie zadziała. I tutaj od czasu do czasu będę wrzucał na kanał jakieś właśnie produkty, które będę testował, żeby wam je zrecenzować, żeby po prostu bez sensu też nie kupować produktów, które tak naprawdę jakoś tam nie działają, tak? No bo wiadomo, szkoda kasy, a to jest raz, a dwa, lepiej kupić coś, co działa, niż po prostu myśleć, że coś działa. To tak na marginesie tutaj mówię, będę, będę testował produkty, no tutaj mam to C V T, producentem jest y, Reventia Progress S V O. No i co? Także tutaj mamy temat yy, tego C V T Daxtrinu i to nie jest żadna reklama jakaś sponsorowana, nic, tylko po prostu yy, dostałem to w prezencie, więc będę chciał też ocenić tego działanie, tego środka, tego yy, produktu i tutaj Wam powiedzieć mniej więcej, czy jest warty, warty gdzieś tam zwrócenia na niego uwagi, czy po prostu pominięcie go wzrokiem. Także to mam to i mówię, ta samiczka z tych tygrysów z Szerensa i, i, i Van Glaberena pójdzie w parkę z samcem oryginalnym Ludoklasensem. Więc tutaj od razu zachęcę do subskrybowania kanału, do zostawiania łapek w górę pod filmem. Dlaczego? Dlatego, że pomyślałem sobie, że jeśli ta para fajnie wyciągnie młode, to może właśnie któremuś z Was widzów wpadnę znowu na jakiś, że tak powiem, konkurs i przekażę po prostu czy gnieździaki, czy, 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 czy jednego bądź dwa gołąbki. No będę chciał to zrobić tak, żeby jakoś jeszcze pomyślę, <coughs> ale żeby ktoś może zgarnął sobie jakiegoś młodziaka po, po tej parce, tak? Czyli, czyli po Klasensie i Szerensie Van Glaberenie. No co, na dzisiaj tyle ode mnie. Mam nadzieję, że widzimy się w następnym materiale, że będziecie oglądać tutaj. Także mówię, tyle ode mnie. Dzięki za uwagę, PigeonPoland. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.